Dzień dobry, nazywam się Anna Świątek. Jestem autorką i ilustratorką książki Tututu odkrywa niezwyczajność, wydanej przez wydawnictwo Pactwa. Mam ogromną przyjemność przeczytać Wam jej fragment. Tututu odkrywa niezwyczajność. Napisała i zilustrowała Anna Świątek. Wydało wydawnictwo Pactwa. Kraków, dwa tysiące dwudziesty rok. Miejsce. Gdzieś wśród wzgórz i lasów istnieje pewna dolina. Każdy, kto w niej mieszkał bądź ją odwiedził, widział ją i czuł po swojemu. Dla jednych była zupełnie niebieska, a byli to ci, którzy ciągle patrzyli w niebo, potykając się czasami, ale nie tracąc przy tym nic z jej niebieskości. Innym kojarzyła się z wodą. Tym, którzy wciąż spędzali czas nad rzeką, wpatrując się w jej nurt, i tym, którzy w czasie deszczu wychodzili potańczyć i łapać krople na język. Znaleźli się też tacy, którzy najbardziej kochali wędrówki po lasach i po pagórkach i między domami, kiedy mogli pozdrawiać sąsiadów. Dla takich była to dolina wędrowna. Byli i ludzie, którzy uważali ją za dolinę powrotów, bo tu stał ich dom, do którego wracali po długich podróżach. A dla niektórych była doliną przemian, gdyż z okna ich sypialni widać było drzewo, które sami zasadzili, by rosło razem z nimi, a które o każdej porze roku wyglądało zupełnie inaczej. Nazywano ją więc po prostu doliną. I każdy widział w tej nazwie coś bardzo szczególnego. Znajduje się tam pewien dom. Jego ściany są białe, a dach czerwony. Wygląda podobnie do wielu innych domów w dolinie i wielu innych miejscach na świecie.
W tym domu z mamą, tatą, babcią i dziadkiem mieszka pewna rezolutna dziewczynka o imieniu Tututu. Zaraz obok białego domu z czerwonym dachem, w którym mieszka dziewczynka, stoi drugi biały dom z czerwonym dachem. Ten dach jest trochę ciemniejszy, a komin większy. W tym domu mieszka pewien chłopiec z rodzicami i babcią. Chłopiec ten ma na imię Bato. Dziewczynka i chłopiec są więc sąsiadami, a ich domy dzieli jedynie niewysoki, biały, drewniany płot, który każdej wiosny jest malowany na nowo. To wszystko mogłoby być zupełnie zwyczajne, ale przecież zwyczajność jest nadzwyczajna i dlatego wszystko może być bardzo wyjątkowe. Jak to w życiu. Poznajcie Tututu. Dziewczynka ta nie jest za mała, choć nie sięga żyrafie do ucha. A chciałaby, bo wtedy mogłaby poprosić o kawałek chmury, by zawsze, gdy przyjdzie jej na to ochota, wsiąść w nią jak w latający balon i szybować po niebie. Nie jest też za duża, choć nie mieści się w jaskółczym gnieździe, a bardzo by chciała, by jaskółcza mama nauczyła ją latać. Jest za to, jak na Tututu przystało, w sam raz na tyle, by bujać w obłokach. Tututu jest podobna do wielu innych dziewczynek. Ma na przykład dwoje uszu. Trzeba je porządnie czyścić, można na nich zawiesić czereśnie i udawać czereśniowe drzewo, można dotknąć ich, gdy się oparzy w palce i robić z nimi wszystko, co robi się z uszami. Pewnego dnia pomyślała, że gdyby była leniem i długo nie czyściła uszu, tak, że całe zalepiłyby się brudem, to mogłaby udawać, że ktoś odebrał jej głos i słuch. Wówczas każdemu pokazywałaby na migi, że głos odebrał jej jakiś indyjski szaman i na przykład podarował wiatrowi. Każdy podmuch wiatru mówiłby wtedy głosem Tututu. To Tututu poruszałaby gałęziami drzew i pilnowała, by jesienią liście spadły, wirowały, a potem należycie ułożyły się w kopę, by zimą kupka śniegu z drzewa spadła na złośnika. A wiosną sprawiałaby, że wiatr rozwiewałby włosy i zasłaniał nimi usta, by ludzie zamiast mówić mogli patrzeć i marzyć.
Tututu nosi wielki czerwony beret znaleziony przez prababcię na strychu. Beret podobno jest paryski, choć Tututu nie wie, co to znaczy. Ale to jeszcze lepiej, bo wtedy słowa mogą znaczyć wszystko. Paryski więc to czerwony z białym pomponem. A po co jest biały pompon? Oczywiście po to, by, w zależności od nastroju, mieć na głowie śnieżkę, obłok albo gniazdo dla ślimaka. Białe można pobrudzić i zanieść mamie do prania i opowiedzieć mnóstwo historii o tym, jak to beret sam się pobrudził. A tylko na chwilkę spuściłam go z oczu. Ale to nie moja wina, że jest nieposłuszny. Nadal nie znalazłam sposobu, by nauczyć beret bycia posłusznym beretem. Ale ciągle nad tym pracuję, odpowiadała z poważną miną Tututu, gdy mama patrzyła na brudne nakrycie głowy. Skoro już mowa o głowie Tututu, to nie można pominąć historii jej fryzury. Tututu miała piękne, wcale nie krótkie włosy. Marzyła jednak, by mieć jeszcze dłuższe, dłuższe niż ktokolwiek inny. Wtedy wdrapie się na księżyc i opuści je w dół, żeby dziadek i Bato mogli do niej dołączyć. Bo oni dwaj, tak jak Tututu, zawsze marzyli, by usiąść na księżycu i z bliska zobaczyć gwiazdy, a jedną z nich złapać na lasso. Tututu martwiła się bardzo, że jej włosy nigdy nie urosną aż tyle, ile by tego pragnęła, a już na pewno nie na tyle szybko. Ale co dwie głowy, to nie jedna. Razem z Bato wpadli więc na pomysł, który wówczas uważali za wyśmienity. Bato powiedział, że przecież na wzrost nie ma nic lepszego niż żyzna ziemia i regularne podlewanie. Tak więc zastosowali codzienną kurację. Posypywali zacną głowę Tututu ziemią z ogródka i podlewali deszczówką z konewki. Niestety, efektów za wiele nie było. Poza tym, że Tututu wracała codziennie do domu w upaćkanej ziemią sukience. Postanowili zatem kurację udoskonalić. Bato wykopał w ogródku pomiędzy grządkami z marchwią i pietruszką dołek, przy którym dziewczynka się położyła, a do którego Bato włożył jej włosy. Następnie zasypał je i podlał.
Niestety, Tututu wierciła się i nudziła, mimo że Bato próbował zaciekawić ją opowieściami wymyślanymi na prędce. Stwierdzili więc oboje, że plan był doskonały, ale trzeba wymyślić doskonalszy. I tak oto Bato odszedł i wrócił za chwilę z nożycami ogrodowymi, którymi obciął włosy Tututu. Zasadzili je pomiędzy marchwią i pietruszką, po czym sowicie podlali. A Tututu wróciła do domu wyjątkowo zadowolona, zarówno ze znakomitości wspólnego pomysłu, jak i z perspektywy posiadania pięknych, długich włosów. Jedynie rodzice i babcia z dziadkiem, gdy zobaczyli postrzępione resztki czupryny, które nawet nie sięgały ramion dziewczynki, zamarli. Chcieli coś powiedzieć, ale to bardzo trudne, gdy się za nie mówi. Tututu jednak dumnie kroczyła po schodach do swojego pokoju. Nie mogła doczekać się poranka. Gdy tylko się zbudziła, pobiegła do ogródka Bato. Chłopiec już czekał na miejscu, a Tututu z daleka widziała, że nie ma najweselszej miny. Niestety, na grządce ani śladu kiełkujących pięknych włosów. Ale przecież nie wszystko dzieje się z dnia na dzień, pocieszali się wzajemnie. Jednak przez kolejne dni także nic się nie zmieniało, mimo że o zasadzone włosy dbali bardziej niż o cokolwiek innego w tym ogrodzie. Przyszło im na myśl, że może puściły korzenie i rosną w głąb ziemi zamiast do góry. Wystraszeni tą myślą, szybko zaczęli odkopywać swoją sadzonkę. Miny im jednak zrzedły, bo włosy nie urosły w żadną stronę. I tak Tututu musiała polubić swoją nową fryzurę, do której już się nawet przyzwyczaiła, i obmyślić inny plan, jak znaleźć się na księżycu i zabrać tam dziadka i Bato. I nad tym pomysłem główkuje nadal. Ale wszyscy są pewni, że kiedyś jej się uda. Tututu, jak większość z nas, ma swoje ulubione ubranie. Jest to sukienka, której, gdyby nie nalegania mamy, nigdy by nie zdejmowała. Sukienka jest niebieska i ma biały kołnierzyk. I są to kolory idealne, bo Tututu nie może się zdecydować, czy chce zostać policjantem, marynarzem, aniołem czy lekarzem. Pomyślała więc, że niebieska sukienka z białym kołnierzykiem będzie w sam raz.
Gdyby przypadkiem zechciała zostać strażakiem, zawsze w zanadrzu ma czerwoną wstążeczkę. A gdyby górnikiem, budowniczym lub kaskaderem, to na pewno dziadek pożyczy jej kask. I może najważniejsze. Tututu ma zawsze zdziwiony wyraz twarzy. No, może z wyjątkiem nocy. Ale to nie wiadomo, bo przecież wtedy jest ciemno. Teraz, skoro już się znacie, nie pozostaje wam nic innego, jak poznać się lepiej. Tututu, czerwcowy deszcz i latawiec. Był deszczowy letni dzień. Czerwiec dobiegał końca, wiśnie i czereśnie czerwieniły się, zbliżało się letnie przesilenie. Tututu wiedziała, że nadchodzi noc świętojańska i niedługo wyruszy z dziadkiem na poszukiwanie kwiatu paproci. Tego dnia babcia uplecie dla niej wianek z roślin, które Tututu będzie zbierała od rana, a gdy tylko zajdzie słońce i pojawią się świętojańskie świetliki, zacznie się przygoda. Tututu lubi dużo wcześniej siadać na schodach werandy i patrzeć daleko przed siebie na drogę, którą wieczorem pójdzie z dziadkiem. Zna na niej wszystkie drzewa i przytula się do nich podczas spacerów z babcią. Babcia mówi, że w drzewach są dobra energia i spokój. Tututu uwielbia wyobrażać sobie, że jej rozłożone ręce to gałęzie sięgające nieba, a jej nogi są korzeniami otulonymi przez miękką ziemię i mech. Wydaje jej się wtedy, że jest drzewem. A potem idzie dalej, odważna i silna. Szczególnie lubi wierzby, bo gdy wieje wiatr, ich zwisające gałęzie łaskoczą jej plecy. Dlaczego pozostali nigdy nie idą z nami szukać kwiatu paproci? Tututu zapytała dziadka, kiedy siedzieli pod wiatą i łapali deszczówkę do wiader. Nie wiem, Tututu. Zapytaj ich. Zawsze najlepiej zapytać. Ale obawiam się, że oni nie wiedzą, dlaczego z nami nie idą. A dlaczego zawsze łapiemy deszczówkę? Dopytała dziewczynka, zmieniając nagle temat. Lubię łapać deszczówkę, zwyczajnie odpowiedział dziadek. A ja lubię budyń waniliowy, skwitowała Tututu bez zastanowienia. Po chwili ciszy dziadek zapytał. A lubisz łapać deszczówkę?
Tututu nigdy się nad tym nie zastanawiała. Po prostu zawsze siadali z dziadkiem na pieńkach pod wiatą i podstawiali wiadra pod rynnę. Tututu nadzorowała ten proces i gdy wiatra były pełne, dziadek przelewał wodę do dużej bani. Ale odpowiedziała dziadkowi: nie wiem, czy lubię. To dlaczego tu ze mną siedzisz? Dopytał. Teraz Tututu znała odpowiedź i znów bez zastanowienia powiedziała: bo lubię tu z tobą siedzieć. Tak, to była prawda. Wydawało jej się, że dziadek ją rozumie i traktuje poważnie. Zawsze witał Tututu tak, jak wita się dorosłych ludzi. Zsuwał z głowy czapkę z daszkiem, w której ciągle chodził, i machał nią wytwornie, po czym robił ukłon. Mówił niewiele, ale gdy już coś powiedział, to jeszcze długo potem te słowa krążyły po głowie. Poza tym znał prawie wszystkie gatunki ptaków i potrafił poznać je po śpiewie, co Tututu wyjątkowo lubiła w czasie spacerów. Pamiętał też mnóstwo zagadek, choć często sam nie znał na nie odpowiedzi. Wtedy szukali ich wspólnie i to Tututu lubiła najbardziej. To miło, że oboje lubimy tu ze sobą siedzieć, odpowiedział z uśmiechem dziadek. A właściwie do czego jest ta deszczówka? Zapytała nagle Tututu. Bo lubię rododendrony, odpowiedział dziadek tak, jakby to było zupełnie jasne. Tututu zrobiła wielkie oczy, gdy usłyszała tę nazwę, bo nie miała pojęcia, czym lub kim jest rododendron. Przez głowę przeleciało jej mnóstwo dziwów, bo nic, co znała, nie kojarzyło jej się z tym słowem. Zapytała więc dziadka. A ja też je lubię? Nie wiem, odpowiedział dziadek, patrząc na ścianę deszczu i chowające się przed nią ptaki. Sama musisz wiedzieć, co lubisz. A jeśli czegoś nie lubię? Tututu, zadając pytanie, przekrzywiła nieco głowę i sama zastanawiała się nad odpowiedzią. To różnie, a o co dokładnie pytasz? No na przykład, gdybym tu nie lubiła siedzieć, to byś tu chyba nie siedziała. Pokoju nie lubię sprzątać, a muszę. Na pewno nie lubisz? Dziadek drążył, gdyż nie lubił odpowiadać na czyjeś ważne pytania, a czuł, że tamto było ważne. Zawsze wolał, by ktoś sam sobie na nie odpowiedział. No na pewno, odpowiedziała natychmiast dziewczynka. Nie wydaje mi się, Tututu, żebyś nie lubiła. Ale jestem pewna, że nie lubię. Tututu ze złości prawie tupnęła nogą. To spróbuj dzisiaj posprzątać. Ale nie lubię! Tututu złościła się, bo musiała powtarzać to samo. Ale właściwie wcale nie zastanowiła się, czy naprawdę tego nie lubi robić.
Są rzeczy, które czasami trzeba zrobić, nawet jeśli się ich nie lubi robić. Jeśli nie posprzątasz, to nie będziesz mogła czegoś znaleźć. Poza tym tu, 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 sprzątanie to taka brzydka nazwa. Bardzo brzydka, odpowiedziała Tututu. A znasz inną? A pewnie, że znam. A jaką? Poszukiwanie skarbów. Tututu, zdziwiona, spojrzała na dziadka. Dziadek tego nie zobaczył, bo ciągle patrzył przed siebie, ale kontynuował. Pamiętasz, co było, gdy ostatnio się pokłóciłaś z mamą, że nie posprzątasz kuferka przy łóżku? Pamiętasz, jak to się skończyło? Tututu na samą myśl aż podskoczyła. Tak, tak! Kiedy ostatnio sprzątała swój kuferek, znalazła kalejdoskop. Dostała go od babci i dziadka, gdy leżała chora w łóżku. Początkowo myślała, że to luneta, ale po dokładniejszych oględzinach zauważyła coś niezwykłego. Różnokolorowe szkiełka i kształty, które w jego wnętrzu przemieszczały się i zmieniały przy obracaniu. To był najbardziej magiczny przedmiot, jaki Tututu kiedykolwiek widziała. I co? Dalej myślisz, że nie lubisz poszukiwać skarbów? Dopytywał zaciekawiony dziadek na widok błysku w oczach wnuczki. Lubię bardzo! Krzyknęła podekscytowana. Ale nie zawsze coś znajduję. Może źle szukasz? Wiesz przecież, że ja doskonale szukam, oburzyła się Tututu. Jestem najlepsza w poszukiwanego. Zawsze się coś znajduje, dziadek lekko pokiwał głową. Kiedy sprzątasz, znajdujesz miejsce, na przykład na rozłożenie namiotu. Tututu się zamyśliła. Przypomniała sobie, że w zeszłym roku też padał mocny deszcz i była zła, bo przez to nie mogli pojechać całą rodziną na piknik. W zamian posprzątały z mamą pokój i tata wymyślił, że skoro jest tyle miejsca, to może rozłożą tam namiot i w nim zrobią piknik. Na górę namiotu przykleili świecące w ciemności gwiazdki, z których tata Tututu ułożył kilka gwiazdozbiorów. Zostawił też garść gwiazdek dla Tututu, by mogła stworzyć własny. To był wspaniały dzień. Tym bardziej, że wieczorem czytali przy świecy książkę o gwiazdach, którą Tututu uwielbia. Powinna więc przyznać dziadkowi rację.
Musisz się zawsze zastanowić, nim powiesz, że coś lubisz lub czegoś nie lubisz, powiedział dziadek. Ale nie możesz się zastanawiać też zbyt długo, Tututu, zaznaczył. Na przykład, gdybym się za długo zastanawiał, czy chcę tu siedzieć, deszcz przestałby padać, a ja nie nazbierałbym wody, by podlać rododendrony. Tututu zapomniała już prawie o rododendronach. Zapytała więc, a kim są te ro... Nie potrafiła wypowiedzieć nazwy. Rododendrony, pomógł dziadek. No, to kim oni są i dlaczego trzeba dla nich zbierać deszczówkę? W tym momencie trąciła dziadka, bo wiadro było pełne i trzeba było przelać wodę do bani. To krzewy, te, które kwitną tam, przy oczku wodnym. Dziadek wskazał Tututu palcem rośliny. Gdy pływamy łódką, często mówisz, że pachnie tak ładnie. To właśnie one. I one lubią deszczówkę. Kiedy się je podlewa deszczem, piękniej kwitną. A gdy przekwitną, trzeba obłamać kwiaty, żeby zrobić miejsce na kolejne. A co to znaczy przekwitać? Było to kolejne nowe słowo. Przestać kwitnąć, ale to się tyczy tylko kwiatów. A ludzie też przekwitają? Podobno tak, ale nie wydaje mi się. Mi też, odpowiedziała Tututu, bo wyobraziła sobie, że musiałaby ułamać komuś na przykład głowę, by zrobić miejsce na kolejną. I to była zbyt dziwna myśl. Gdy tak siedzieli i wpatrywali się w deszcz, stukając butami w jego rytm, Tututu przypomniała sobie, że pytała dziadka o kwiat paproci. Dziadku, ale naprawdę nie wiesz, dlaczego inni, no wiesz, mama, tata, babcia, nie idą z nami szukać tego kwiatu paproci? Naprawdę nie wiem. Nie mogę wiedzieć, co oni myślą. To wiedzą tylko oni. Nie da się czytać w czyichś myślach. Ale wydaje mi się, że mogą się bać. Bać kwiatka? Zdumiała się Tututu. Właściwie tak. Może boją się, że go znajdą. Ale przecież o to chodzi, żeby go znaleźć! Wykrzyknęła Tututu, która już nic nie rozumiała. Właśnie, ale ten kwiat kwitnie tylko w noc świętojańską, gdy jest letnie przesilenie i najkrótsza noc w całym roku. I widać go podobno tylko na oka mgnienie. Niewykluczone, że pilnują go straszydła. Ale to chyba nie o te straszydła chodzi. Po prostu to magiczny kwiat, który przynosi szczęście. I mało kto wierzy w jego istnienie, bo nie wiadomo, czy ktokolwiek go widział. A trudno jest wierzyć w cuda, gdy się dorośnie. A czym jest cud? To zdecydowanie był dzień na mnóstwo pytań.
Cud to coś, co wydaje się niemożliwe, ale się dzieje. Wydaje się niemożliwe? Znowu zdziwiła się dziewczynka. To zupełnie dziwnie brzmi. Słuszna uwaga, Tututu. Ale tak, to coś, co wydaje się niemożliwe, ale co się nagle dzieje. Więc skoro się dzieje, to wcale nie jest niemożliwe, rezolutnie zauważyła Tututu. Hmm, zastanowił się dziadek, bo Tututu nieco go zaskoczyła. To może oni nie wyruszają, bo boją się, że gdy znajdą go rosnącego gdzieś za domem, to przestanie być niezwykły, a bardzo chcą wierzyć w jego niezwykłość? Bardzo to trudne, dziadku. Dorośli są tacy dziwaczni. A powiedz mi, czy ciasta babci i mamy to też cuda? Dziadek spojrzał na Tututu, zaśmiał się i zapytał: dlaczego tak myślisz? A jadłeś kiedyś samą mąkę a lub surowe jajko? Fuj! A mama z babcią to wszystko mieszają, jest wielki bałagan, potem wsadzają taką papkę do pieca i wychodzi coś pysznego. Dziadek zaśmiał się jeszcze szczerzej i odrzekł. Hmm, możemy to uznać za cud, ale niech to będzie taki mały wyjątek. To świetnie, ucieszyła się Tututu. Po chwili namysłu dodała jednak. No ale nikt nie boi się robić placków i wszyscy jedzą je z przyjemnością. To dlaczego boją się kwiatu paproci? Tututu znowu zaskoczyła dziadka. I zanim dziadek zastanowił się nad odpowiedzią, Tututu sama ją znalazła. To może zanim nie znajdziemy kwiatu paproci, to on nie będzie cudem, skoro jeszcze nie wiemy, czy go znajdziemy i czy może nim być? Tak, na wszelki wypadek, gdybyśmy nagle mieli się bać, że go odnajdziemy. Dziadek, zdumiony jasnym myśleniem wnuczki, musiał przytaknąć. Tak zrobimy. A gdy znajdziemy kwiat paproci, to wtedy się zastanowimy, co dalej. To dobrze, odpowiedziała Tututu, bo już myślałam, że stchórzysz i w tym roku nie pójdziemy. Czytała dla Was Anna Świątek. Bardzo się cieszę za ten wspólny czas. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o przygodach głównej bohaterki i jej przyjaciół oraz rodziny, to zapraszam Was do przeczytania książki. Dziękuję bardzo.